Wtedy skoczył 225 metrów, wyrównał rekord Goldbergera, ale teraz ma po punkty Pucharu Świata po to, żeby odrobić tę różnicę. A dzieli go do Jakobsena. Adam Małysz ciągle w powietrzu i daleko wylądował! Wielka góra wyzwoli moc zwycięstwa Adama Małysza. Po raz pierwszy wygrałby na Velikance. Adam Małysz przed swoją wielką szansą jest w formie. Trzeba daleko, bardzo daleko dolecieć. Czy doleci, doleci? Przeskoczył wszystkich! Brawo! O tym, ile trzeba skoczyć, żeby po tej pierwszej serii spokojnie patrzeć na rywali. Adam Małysz, ważny dojazd. Jest jak zwykle precyzyjny w górę, mocno 103,8. I teraz odległość, odległość. Walcz, Adam, walcz! Jest 110 metrów.
210.
210, 110.